Cześć wszystkim, z tej strony Toa Protodermis. Nigdy na moim kanale nie było mi dane robić recenzji filmu, ale stwierdziłem, że skoro dużo osób mnie ogląda ze względu na Gwiezdne Wojny, chętnie wrzucę swoje 3 grosze na temat produkcji Rogue One. Postaram się ograniczyć spoilery do minimum, ale od razu uprzedzam, że jakieś będą, więc jeżeli chcesz się dobrze bawić w kinie, wpadnij tutaj po seansie. Swoją recenzję podzielę na parę podpunktów i zacznę od scenariusza i reżyserii. W filmie widać ewidentnie, że robią go kompletnie inne osoby niż dotychczas. Rzuca się to w oczy już od pierwszych minut, kiedy nie widzimy początkowych napisów wprowadzających nas do fabuły. Oczywiście to pewnie było narzucone z góry i reżyser miał mało z tym wspólnego. Niektórzy ich nie lubią, ja natomiast darzę je ogromnym sentymentem i brakowało mi ich, mimo iż wiadomo było dokładnie, na co idziemy do kina. Kolejną rzeczą, która nie do końca przypadła mi do gustu w reżyserii tego widowiska, są skaczące obrazy pomiędzy planetami przez kilkanaście pierwszych minut filmu, opatrzone podpisem, gdzie aktualnie się znajdujemy. Bardzo przypominało mi to irytujący początek filmu Warcraft, który notabene bardzo mi się podobał, nawet bardziej niż Hobbit. Do tej pory w filmach z serii Star Wars albo postaci mówiły, dokąd się udają, albo lokalizacje były tak oczywiste, że mogliśmy się tego bez problemu domyśleć. Tutaj dialog został wycięty i zastąpiony podpisem. Trochę pójście na łatwiznę, a trochę brak pomysłu, jak to rozwiązać. Brak Lawrence'a Kasdana również rzuca się w oczy. Dialogi między postaciami nie są tak cięte i błyskotliwe. Nie są też złe, ale jednak mistrzowi ciężko dorównać. Największym jednak bublem, zarówno pod względem scenariusza, jak i reżyserii, są kwestie napisane pod typowego buraka z zachodu, który nie rozumie, o czym jest film. Do znudzenia mamy więc powtórzone, że rebelia to nadzieja, że moc jest we mnie i ze mną jest moc i chyba najbardziej irytująca rzecz w całym filmie to jak po 5 razy tłumaczą nam, że jeżeli pole siłowe nad planetą Scarif nie zostanie zniszczone, to nie uda się wysłać transmisji z planami Gwiazdy Śmierci. Mówi o tym przynajmniej raz chyba każdy z głównych bohaterów, żebyśmy nie mieli już kompletnie żadnych wątpliwości, po co oni muszą zniszczyć to pole siłowe. Poczułem się potraktowany jak głupek mniej więcej w momencie, kiedy te kwestie wypowiedział Cassian Andor. Brzmi to tak, jakby film nie miał zalet, prawda? No nie, bez przesady. Bardzo fajnie się go ogląda. Chodzi o to, że takie małe wpadki są jak drzazga pod paznokciem. Mimo że wiedziesz cudowne życie, to i tak zwracasz uwagę tylko na nią. Akcja jest wartka, K2SO jest naprawdę dowcipnie napisaną postacią i to dowcipnie dowcipnie, a nie dowcipnie dla osób o obniżonym ilorazie inteligencji. A sama scena bitwy o Scarif to prawdopodobnie najlepsza scena walki w uniwersum Star Wars. Reżyseria i scenariusz były naprawdę dobre, po prostu były gorsze niż w niektórych poprzednich produkcjach z tej serii.
Kolejną rzeczą, o której chciałbym wam opowiedzieć, są bohaterowie filmu. Przedziwna rzecz się tutaj zadziała. Mianowicie główna protagonistka, Jyn Erso, jest bezpłciowa do bólu i właściwie jedyny powód fabularny, dla którego znalazła się ona w tym widowisku, to fakt, że jest córką swojego ojca. Niestety rysuje mi to bardzo negatywny obraz aktorki Felicity Jones, którą widziałem już w drugiej produkcji w tym roku i w obydwu wypadła jak drewno. Pierwszą z nich było Inferno, na podstawie książki Dana Browna, którą miałem okazję przeczytać i którą film dla mnie skutecznie zrujnował. Trzeba przyznać, że aktorka jest bardzo ładna i pewnie przyciągnie swoją twarzą wielu facetów do kina. Niestety jej kunszt, jak dla mnie, leży i kwiczy. Na szczęście całą produkcję ratują genialne postaci drugoplanowe. Cassian Andor może nie jest tą, która podobała mi się najbardziej, ale przez swój niejednoznaczny charakter pokazuje odcienie szarości, które wreszcie możemy odnaleźć w tak wybielanej przez lata rebelii. Chirrut Imwe i Baze Malbus są świetni i według mnie dostali stanowczo za mało czasu antenowego. Świetnie byłoby się wgłębić w to, czym zajmowali się jako strażnicy świątyni Jedi. Są postaciami dobrze zagranymi i bardzo klimatycznymi, ale stanowczo za mało ważnymi dla fabuły filmu. Bodhi Rook jest spoko i to wszystko, co mogę o nim powiedzieć. Nie zapadł mi jakoś głęboko w pamięć, ale nie wywarł na mnie żadnego negatywnego wrażenia. Po prostu był poprawny. Jednak dwie postaci zmiażdżyły ten film swoją obecnością. Byli to Saw Gerrera i Orson Krennic. Myślę, że zdolności aktorskich Foresta Whitakera nie trzeba nikomu zachwalać. Oscar na koncie mówi sam za siebie. Zagrał w sposób tak klimatyczny i porywający, że aż żal, że dostał tak mało czasu na ekranie. Zaskoczeniem był dla mnie aktor Ben Mendelsohn, którego wprawdzie widziałem w kilku filmach, ale grał tam tak mało ważne role, że kompletnie go nie zapamiętałem. Tutaj pokazuje postać przebiegłą i ambitną i coś, czego bardzo brakowało mi u Felicity Jones. Gra twarzą. Szczególnie spodobała mi się jego mina po rozmowie z Darthem Vaderem. Tekst, który mroczny Lord Sithów wypowiedział, to będzie instant classic na miarę
I find your lack of faith disturbing.
Galen Erso również był bardzo fajny, ale o ile Forest Whitaker dostał mało czasu na popis, o tyle Mads Mikkelsen dostał go jeszcze mniej, albo przynajmniej tak się zdawało, oglądając film. Chyba po raz pierwszy widziałem Mikkelsena w pozytywnej roli, aż żal, że nie miał więcej szans się wykazać. K2SO czy Darth Vader to postaci, które mało miały wspólnego z grą aktorską. Były jednak świetnie napisane i przyjemnie się słuchało ich wypowiedzi. Pojawienie się natomiast Tarkina i młodej Lei to było dla mnie kompletne zaskoczenie, ponieważ unikałem wszelkich newsów i spoilerów przed premierą filmu. Widziałem potrzebę ich pojawienia się, niestety moim zdaniem nie wyszło to zbyt dobrze. O ile Leia jest na ekranie dosłownie parę sekund i nie rzuca się w oczy, o tyle Tarkin okazuje się dosyć ważną postacią w filmie i non-stop widać ten efekt komputerowy nałożony na twarz innego aktora.
Fabuła filmu również nie jest tak jasno lśniącym klejnotem, jak rysują ją niektórzy recenzenci w internecie. Mamy tutaj więc przydługawe wprowadzenie, które zazwyczaj jest rozwiązywane przez napisy początkowe w produkcjach z sagi. Może to i lepiej, malkontenci jednak głoszą w recenzjach, że film przez to jest nudny. Ja tak nie uważam, niemniej faktycznie początkowi brakuje dynamiki. Środek filmu, czyli wydarzenia na planecie Eadu, spotkanie Krennica z Darthem Vaderem, to jest mniej więcej optimum proporcji wartkości akcji do ilości fabuły. Bitwa na Scarif to natomiast najzwyklejsza w świecie siekanka, która fabularnie nie wnosi kompletnie nic do uniwersum. Jest natomiast jedną z najlepiej zrealizowanych scen bitewnych Gwiezdnych Wojen, przebijającą moją ulubioną scenę bitwy nad Coruscant z Zemsty Sithów. Ogląda się to świetnie, ale w pewnym momencie, jak patrzyłem w kółko na te wszystkie myśliwce, krążowniki, niszczyciele gwiezdne i tak dalej, to pomyślałem sobie, że jest tego stanowczo za dużo. Ten film mógłby się spokojnie skończyć 10 minut wcześniej i kompletnie nie zmieniłoby to jego odbioru. No i scena finalna filmu. Rozumiem, trzeba było pokazać, że Darth Vader jest potężny i rozwala wszystkich jedną ręką. To był sen wszystkich fanów Gwiezdnej Sagi od czasu, jak zdali sobie sprawę, że pojedynek z Obi-Wanem z Nowej Nadziei to było zwykłe stukanie się patykami. Jednak ilość przypadków, która doprowadziła do przejęcia planów Gwiazdy Śmierci przez rebeliantów, zahacza o absurd. Jyn miała farta, że ustawiła antenę w ostatniej chwili, że Cassian ją uratował przed Krenniciem, a rebelianci na statku Tantive 4 to już w ogóle przechodzili samych siebie z podawaniem sobie dysku, uciekając jednocześnie przed Darthem Vaderem. Spokojnie wystarczyłby jeden taki gigantyczny łut szczęścia, żeby widzowie nie mogli oderwać wzroku od ekranu, a jednocześnie nie byli zażenowani naiwnością fabuły. Najgorszą rzeczą tego filmu tak naprawdę nie są jakieś dziwne wymysły reżysera czy scenarzysty, ale fakt, że w Przebudzeniu Mocy była baza Starkiller. Tak oto mamy czwartą część Gwiezdnych Wojen, której fabuła kręci się wokół mniejszej lub większej Gwiazdy Śmierci. Ile można wałkować jeden temat? Pewnie gdyby nie epizod 7, nawet nie zwróciłbym na to uwagi. Najlepszą rzeczą w tym filmie, którą byłem osobiście zachwycony, jest zachowanie mrocznej fabuły, niewybielone postaci, traktowane momentami jak terroryści oraz to, co stało się z nimi pod koniec. Dobrze, że Disney nie wstawił do tego filmu na siłę tego dziecinnego czynnika myszki Miki, który było bardzo czuć w Przebudzeniu Mocy. Odnosząc się jeszcze do historii przedstawionej w filmie, nie sposób nie wspomnieć o takich oczkach puszczanych do fanów serialu Star Wars Rebels, typu Ghost pojawiający się na lądowisku, czy w trakcie bitwy o Scarif, generał Syndulla wywoływana przez megafon, czy też widoczny przez ułamek sekundy Chopper. Bardzo mnie to ucieszyło, tym bardziej, że prawdopodobnie niewielu starszych fanów na sali kinowej wiedziało, o co chodzi.
Na uwagę niestety nie zasługuje muzyka w tym filmie. Z tego co wiem, nie skomponował jej John Williams, ani jaki Michael Giacchino. I to niestety się rzuca w uszy. Żaden utwór nie wywołał we mnie emocji i było to nieco smutne. Mam nadzieję, że więcej tego zabiegu nie powtórzą i kolejne filmy będą opatrzone utworami jedynego i niepowtarzalnego mistrza. Teraz należy się słowo podsumowania. Tak jak mówiłem o tej drzazdze pod paznokciem, tak teraz drzazgą będzie dla Was moja recenzja tego filmu. Wyjdziecie świeżo z kina ze świetnego widowiska i usłyszycie, że miałem parę gorzkich słów do powiedzenia na jego temat. Z pewnością Was to zirytuje. Ale obejrzyjcie mój filmik na spokojnie i zobaczcie, że znalazłem w tym filmie tyle samo wad, co zalet. Nie ma róży bez kolców. Ten film, mimo swoich cierni, był jednak świetny. Na pewno chętnie obejrzę go jeszcze raz i będzie stał wysoko w moim rankingu filmów z sagi. Na Filmwebie oceniłem go na 7 na 10 punktów i polecam go. Toa Protodermis.